Się w internecie niezwykle.
O, to jest mocne.
A zaczniemy sobie od szybkiego update'u w sprawie polskiego youtubera Stuu, który oczywiście został bardzo poważnie oskarżony o kontakty z nieletnimi dziewczynami. O tej sprawie jakiś czas temu w internecie i poza nim było naprawdę bardzo głośno. YouTuber już wiele tygodni temu miał trafić do aresztu w Wielkiej Brytanii i czeka na decyzję na temat ekstradycji do Polski. Ta miała pojawić się w połowie listopada, mamy końcówkę grudnia i nadal nic w tym temacie nie wiemy. Ale co ciekawe, redaktorzy jednego z polskich portali plotkarskich dokopali się do artykułu na stronie
Razem z małżonką przesyłamy pozytywną energię na nowy rak, nowy rok. Yy, również przesyłam. Dziękuję Paweł i Ewa.
internetowej brytyjskiego dziennika The Mirror, który jeszcze jedenastego listopada podał sporo nowych informacji, które w polskich mediach przeszły
A, przepraszam was, bo ja grałem w Lola i miałem ściszoną, dlatego było tak cicho. Już, już, już jest git. Już na zero ustawiam.
niezauważone. I dowiadujemy się z niego dwóch bardzo istotnych informacji, które znajdują się na samiutkim końcu. Jeżeli wierzyć temu, co podaje brytyjski dziennik, to Stuu aktualnie nie przebywa w areszcie, przynajmniej nie dosłownie, bo ma on założony dozór elektroniczny, to znaczy nosi taką specjalną bransoletę, której nie da się zdjąć i która cały czas pokazuje policji jego lokalizację i ma on zakaz oddalania się i policja każdej nocy ma sprawdzać, czy aby na pewno śpi w swoim domu w Luton, a dodatkowo miejscowa policja zarekwirowała jego zarówno brytyjski, jak i polski paszport. Dowiadujemy się także, że decyzja w sprawie ekstradycji Stewarta ma się pojawić w lutym. Dziennik miał próbować także skontaktować się z oskarżonym, ale ten niestety odmówił komentarza. Wszystko wskazuje na to, że ta sprawa jeszcze trochę się przeciągnie, ale jeżeli pojawią się w niej jakieś nowe informacje, to na pewno będę was informował. A skoro już
I teraz tak, bo wczoraj też gadałem, wydaje mi się, że mogę powiedzieć, z Boxdelem. I Boxdel na przykład twierdzi, że, ym, że Wielka Brytania bardzo chroni swoich obywateli. I że oni jest du- dużo szansa, że na przykład nie, nie zezwolą na ekstradycję. Ja nie wiem, nie zagłębiałem się, ale tam mi mówił o jakichś takich przypadkach, że właśnie Wielka Brytania zawsze yy, chroniła yy, i że to wręcz to jest taki azyl.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Więc nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie.
rozmawiamy o Stuu, no to warto zwrócić uwagę na to, że Marcin Dubiel, któremu zostały postawione równie poważne zarzuty w filmie Sylwestra Wardęgi, usiłuje wrócić na YouTube'a, prezentując nam film zatytułowany Musieliśmy się wyprowadzić. Film jest vlogiem, który ukazuje jego przeprowadzkę do nowego domu. Na moment, kiedy nagrywam to wideo,
Co sądzę o Marconiu? No Marcoń stworzył taką kreację i yy, wielokrotnie przesadza, ale on się stara dostarczyć rozrywki. W sensie, no ja uważam, że ten program na Klaucie, kiedy, gdzie on był z Denisem, jak on tak właśnie Denisa prowokował, że o, ja idę na policję. W ogóle Mi tam brakowało, jak oglądałem, to mówię, ej, bo on tak, on coś takiego zrobił, że niby policja przyjechała, nie? On powinien dać propozycję do Denisa, dobra, odwołam policję, ale musisz podać rękę policjantowi jednemu, nie? <laughs> Że tam trochę, że on wymyśla ciekawe te performance'y, czasem oczywiście przesadza i być może kiedyś mu się stanie krzywda, bo no dymi do przeróżnych osób, ale no przygotowuje ciekawe rzeczy. Natomiast Natan już nie jest taki ym, na żywo nie, nie reaguje wystarczająco szybko, nie? Że na przykład coś się dzieje i szybko wymyśleć, wymyślić jakąś fajną y, odpowiedź, jakiś fajny żart, ba, sytuacyjny. Bo tam miał kilka takich, kilka razy i Labryga mu się wystawił bardzo, nie? Na przykład Labryga zadzwonił i a co ty jesteś? Y, usta, usta malujesz? Co ty jesteś? Taki, owaki? No to no, wystawił się totalnie, przecież chwilę wcześniej miał aferę, nie? I, i to tak, że Natan czasem nie, nie ten, nie, nie sięga już po takie, że mu z nieba spadają jakby odpowiedzi. No to uważam, że tutaj by mógł trochę być bardziej elastyczny. Wermatiel, witamy wśród wilków, au.
W ciągu dnia nie przekroczył osiemdziesięciu tysięcy wyświetleń, a prawie osiemdziesiąt procent ocen to oceny negatywne. Natomiast pod samym filmem widzimy niecałe trzysta komentarzy, co sugeruje, że są one dość mocno moderowane, ale nawet te, które nie zostały usunięte, nie są dla Marcina zbyt przychylne. Marcin Dubiel zdecydował się jednak na jeszcze jeden krok celem poprawy swojego wizerunku, mianowicie udzielił wywiadu dla pana Macieja, który ma na YouTubie około tysiąca subskrypcji. I gdybyście się zastanawiali, dlaczego tak duża i rozpoznawalna osoba jak Marcin Dubiel idzie na wywiad do tak niszowego programu, to po pierwszych minutach rozmowy z redaktorem wszystko stanie się jasne.
Wiesz, jakie pytanie mi się y, zrodziło w głowie? Dlaczego teraz i na czyje zlecenie? A trzeba wywołać jakąś aferę, żeby zasięgi wzrosły?
Więc jakby
Była taka teoria w pewnym środowisku, że mnie to, jak ja o tym usłyszałem, to gały wywaliłem totalnie, bo mówię, w jaki sposób ktoś do ta, ta, tak wydedukował, nie? Myślę, że poruszymy tą kwestię na tym, jak będę, będę z Boxdelem gadał, co zrobimy ten taki odcinek, żeby przegadać te wszystkie rzeczy między nami, bo myślę, że to powstanie. Ale to jest coś tak abstrakcyjnego, że jak o tym usłyszycie, o tej takiej teorii spisku, że to był w ogóle spisek na zlecenie czyjeś i że myśleli, że w ogóle <laughs> się śmiać chce, nie? <clears throat> No, będziecie w szoku. <laughs>
Jak to działa?
nie sądziłem, że ktoś w ogóle może,
I żeby była jasność, nie chodzi o politykę, że tu chodzi o, yy, że pewne osoby myślały, no ale dobra, <laughs> zostawimy to na później.
może próbować aż tak jakby naciągnąć e, rzeczywistość.
I mi się wydaje właśnie, że to stąd to pytanie było tego redaktora, że może on też słyszał o tej teorii.
Adamus, to musisz sam do nich napisać.
żeby mu to pasało, pasowało do całej układanki.
Jeżeli wydaje wam się, że tego typu narracja brzmi nieco stronniczo, to nie mylicie się, a dalej niestety jest tylko gorzej. Pan redaktor bardzo obszernie zastanawia się nad tym, czy ktoś to złośliwie Marcinowi zrobił, żeby sprawić mu przykrość, a może to było działanie na zlecenie czyjeś, żeby zniszczyć konkurencję. Pozwolił sobie
Dobra, to myślę, że mogę po- powiem. Był przez pewien moment, bo tutaj właśnie to się pojawia, że na zlecenie czyjeś i tak dalej. Była taka teoria, o której mi powiedział Boxdel kilka dni po Pandorze, że pewne osoby były wręcz przekonane, że to Lexi zleciła mi i Konopskiemu y, materiały o Pandorze, nie? Czajcie to. <laughs> Jak to usłyszałem, mówię, ale skąd taki wniosek, nie? Pytam Boxdela. O, no bo no tutaj jest tak dziwnie jakoś omijana, tutaj wiesz, tutaj, dlaczego ona nie była na przykład w materiale? To taki dziwny jest, nie? I że właśnie, że ona się chciała zemścić na pewnych osobach, bo to wiecie, jakieś tam były niewyjaśnione rzeczy, jakieś relacje, które po, podupadły i wys- wysunięto, pewne osoby wysnuły teorię, że to Lexi za wszystkim stoi. <laughs> Że to ona zleciła ze swoim menadżerem. Naprawdę wierzyli w to. I to wierzyły w to osoby poważne. Nawet nie, nie, niektórzy nie byli związani w ogóle z tym tematem i wierzyli w to, nie? I ja mówię, kurwa, no to jak? <clears throat> To w szoku byłem, nie?
Pozwolił sobie nawet zapytać Marcina Dubiela, czy został już przeproszony za tą sytuację, że w ogóle ktoś mu takie świństwo zrobił.
Ktoś cię przeprosił za tą sytuację? Albo czy oczekujesz przeprosin? Czy powinien cię przeprosić?
Później Marcin Dubiel opowiada mu, no, że tutaj przecież wszystko zostało przekręcone i tak naprawdę to w ogóle nie jest tak, jak wygląda. Podkreśla, że nie ma sobie nic do zarzucenia, a pan redaktor później jeszcze zwraca uwagę, że Sylwester Wardęga podczas swojej ostatniej walki dopuścił się nieprzepisowego uderzenia w walce, no i czy to nie jest trochę podobne do tego, co zrobił na YouTubie Marcinowi Dubielowi.
To takie, wiesz, bardzo wymowne. Ten moment, wiesz, uderzenia kogoś w parterze, w, w boksie, jak wiadomo, kończy się to dyskwalifikacją, ale wiesz, mi się to po prostu od razu skojarzyło z tym, że nie powinno się kopać leżącego. Jak ktoś kopie leżącego, to znaczy, że już ta pogarda skierowana do drugiego człowieka jest na wysokim poziomie. Ale to jest oczywiście mój komentarz.
Myślę, że Paskowy z wiadomości T V P mógłby uczyć się szkoły pięknej propagandy. Tego typu kwiatków w wywiadzie jest więcej, więc jeżeli zastanawialiście się, czy warto obejrzeć, to nie warto.
Słuchaj, czy ja dobrze widzę pierwszy siwy włos na, na twojej głowie? Dojrzewasz.
<laughs> Straszne. Wszystko to, o czym dzisiaj mówię, czyli ten vlog Marcina Dubiela z przeprowadzki i ten wywiad, bardzo jasno pokazują niestety, że ten chłop
Dlaczego kazałeś się z wyrolem hipokrytą? Zaraz będziemy o tym gadać. Pokażę wiadomości, Michał. A dzięki za dziesięć złotych.
niczego się nie nauczył i absolutnie nic nie zrozumiał z tego, co się wydarzyło. I po ocenach i komentarzach widać, że zbiera tego plony. I o ile w jego podejściu nic się nie zmieni, to myślę, że będzie je zbierał jeszcze przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Czy natomiast bardzo długo Julia Żugaj i Shio czekali, żeby się zaręczyć? No, jest to pojęcie względne. Każda
Dzisiaj widziałem na TikToku jakiś wywiad.